Proszę Państwa, właśnie chciałem powiedzieć, że znowu demonstrujemy przed Ministerstwem Zdrowia w sprawie tego, że prokuratorzy, sędziowie i inni zamykają osoby w psychiatryku. Słusznie, niesłusznie. Niesłusznie przez to, że
Ale wiesz, dlaczego zamykają w psychiatryku? Bo forsy potrzebują. Z Narodowego Funduszu Narodowego forsy potrzebują.
pieniędzy.
Nawet psychologów zamykali w psychiatryku.
To racja. Więc właśnie o to chodzi.
To jest to. Bo mi powiedział jeden
Chodzi o to, żeby zademonstrować przeciwko temu, co się dzieje. Zamykanie ludzi do psychiatryka. Na szczęście odzewy są. Ludzie coraz mówią, że psychiatryk nie powoduje nic dobrego. Że po co zamykać ludzi do psychiatryka? Trzeba leczyć w domu, domowo.
Ale forsy potrzebują, nie tam domowo. Oni forsy potrzebują.
Forsy.
Lekarze, Fundusz Narodowy. Bo mi powiedział ten co? Psychologów nawet zamykają.
No właśnie. Potrzebują pieniędzy i tak dalej. My musimy walczyć o to, żeby nie zamykali ludzi. Bo to zawsze będzie polityczne. Żeby nie dawać psychotropów. Złożyliśmy, daliśmy petycję, zobaczymy, jak zareagują. Ale i tak trzeba demonstrować.
Bo to wyniszcza organizm ludzki.
Tak, wyniszcza to organizm ludzki. Wybory nadchodzą. Zobaczymy, jak wszyscy, jak się zachowują, jak będą się zachowywać kandydaci na prezydenta. Ale po lewicy i po Platformie się tego nie spodziewam, żeby i po Hołowni, że raczej będzie za nami, będzie przeciwko nam. My to znamy ich. Tutaj sądy, tutaj jest niedaleko te ministerstwo, przepraszam, Sąd Najwyższy. Czego oni bronili? Sądu Najwyższego, sędziów, którzy wysyłali do psychiatryka, prokuratorów, którzy wysyłali do psychiatryka. Kogo oni bronią ci kody? Tak Sąd Najwyższy właśnie co zrobił?
Tylko nie mają.
Wysyła ludzi do psychiatryka, sędziowie, prokuratorzy i tak dalej. Trzeba powiedzieć jedno, że to właśnie kody demonstrują, czarne protesty i tak dalej, żeby ludzi wysłali do psychiatryka, truć ich i tak dalej. To nie jest żadna opozycja, to jest parodia tego. To jest pseudoopozycja. Oni chcą, żeby ludzi wsadzać do psychiatryka. Trzeba wreszcie z tym skończyć. Nie wolno doprowadzić do tego, żeby ktokolwiek chodził na te protesty kodów. Jesteś antypsychiatryczny? Nie chodzisz. Koniec i kropka. Lub zdradzasz ideę.
Mam nadzieję, że minister ustosunkuje się do tego. Może coś z tego będzie. Zobaczymy. Się właśnie nie spodziewam po kandydatach jak Hołownia, Kidawa Jabłońska i Biedroń, że w ogóle będzie po naszej stronie, będzie przeciwko nam. Dlatego nie warto na nich głosować. Ale zobaczymy, jak inni potraktują tę sprawę, inni kandydaci. No to chcę, to jeszcze niech ktoś się wypowie.
Czy ja mogę powiedzieć, co mi robią? Zaraz, gdzie ja tutaj napisałem? Mam głośną inwigilację elektroniczną. Jest to polska zbrodnia komunistyczna przeciwko narodowi polskiemu. Lokale operacyjne Lotników 13. Mieszkania 51, 44, 34, 6. Jeśli bronisz się, to chcą cię wsadzić do psychiatryka. Doktor Iza Niedźwiecka i sędzia Grażyna Kobuszewska, Boniecka, Warszawa, ulica Płocka 9-11. Żądam zaprzestania represji komunistycznych.
No to jeszcze raz, żądamy zaprzestania represji psychiatrycznych i komunistycznych. To czołem.